Na stole aluminium, które ostatnio odzyskałem z linki. No i pojemnik, zobaczcie, karma dla murzyna. I tu właśnie będzie nazbierane dla murzyna, by miał co jeść. Aluminium. No i dobra, to pójdzie na, do punktu skupu przy najbliższej okazji. A dzisiaj wjeżdża miedziucha na olimpiadę. Miedziucha na olimpiadę. I pierwszy kąsek to jest taki. I powiem wam, że sprawdza mi się metoda ta na gorąco, czyli z wykorzystaniem pieca. Chociaż różne były tam opinie, że nie warto grzać, można poczekać, jak będzie ciepło do słońca i ten kabel się nagrzeje. No tak, ale jeżeli jestem na warsztacie, od razu za jednym zamachem mogę izolację wyciągnąć. Tak patrzyłem przed chwilą na tą, na ten kabel. Ile to jest milimetr kwadrat? Wydaje mi się, że koło szesnastu. Koło szesnastu. Z jakiejś starej maszyny zasilającej. Niewiele tego jest. Także na pewno nie do wykorzystania. A zanim będę odzyskiwał miedź, wyciągał druty na piecu, muszę ją pociąć. Najlepiej nożycami do kabli, nie szlifierką. Nie wiem, czy nie za długie kawałki. Jestem ciekaw, czy zgadniecie, ile tutaj będzie miedzi.
Z pociętych kabli na stole. Trzymam to z boku, dlatego że kabel jest strasznie pokręcony i ciężko jest podnosić go w całości. O, tutaj może uda mi się ten kawałek już na stole pociąć. I tak, po, i tak właśnie chcę zobaczyć, jaka to jest grubość, ale nie widzę. Nie widzę naprawdę, ile to jest tej... Jaki to jest przekrój po prostu. Dobra, przyspieszam.